Widzicie, możecie to wszystko sprowadzić do tak naprawdę jednej odpowiedzi.
So you could really boil it down to one answer, really. I left the Seventh-day Adventist Church because I became a Christian.
Opuściłem Kościół Adwentystów Dnia Siódmego, ponieważ zostałem chrześcijaninem. Co tam YouTube?
What's up, YouTube?
Witam na kanale.
Welcome to the channel.
Dziś będę mówił o trzech z głównych powodów, dla których ja opuściłem Kościół Adwentystów Dnia Siódmego.
Today I want to talk about three of the main reasons why I left the Adventist Church. For those that are new here, I'm a former third-generation Seventh-day Adventist.
Dla tych z was, którzy są tu nowi, ja byłem adwentystą trzeciego pokolenia. Mój ojciec jest pastorem w Kościele Adwentystycznym.
My dad was a pastor in the Adventist Church. I was educated in their institutions.
Byłem edukowany w ich instytucjach, więc co sprawiło, że odszedłem?
So what caused me to leave? Well, stick around and find out.
Cóż, poczekajcie i dowiedzcie się.
But first, if you like content like this, don't forget to like, subscribe, and ring the notification bell so that you can be notified when content like this is uploaded.
Ale po pierwsze, jeżeli podoba wam się zawartość taka jak ta, nie zapomnijcie, by polubić i subskrybować. Kliknijcie ikonę powiadomień, byście mogli być powiadomieni wtedy, kiedy zawartość taka jak ta będzie przesłana.
With that said, let's dive in.
Powiedziawszy to, zagłębijmy się. Ellen White jest autorytetem interpretacyjnym. Ona jest obiektywem ich interpretacji, na której zbudowany jest cały system ich doktryn.
She is the interpretive lens that their entire system of doctrine is built upon. They believe that she was inspired no differently than that of the biblical writers.
Oni wierzą, że była natchniona nie w sposób inny niż ten od biblijnych autorów.
The problem is she doesn't pass the biblical test of the prophet.
Problemem jest to, ona nie zdaje biblijnego testu proroka.
Deuteronomy 18 is clear.
Powtórzonego prawa 18 jest jasne.
Anyone who comes claiming to speak on behalf of God but gives a false prophecy, even just one, demonstrates they aren't from God.
Każdy, kto przychodzi i twierdzi, że mówi w imieniu Boga, ale podaje fałszywe proroctwo, nawet jedno, demonstruje to, że oni nie są od Boga. Gdy zacząłem sprawdzać pewne jej wizje i twierdzenia wobec Pisma, stało się bardzo jasne i to bardzo szybko, że tej kobiecie nie dano żadnego objawienia od Boga.
When I started checking some of her visions and claims up against Scripture, it became very clear very quickly that this woman was not being given revelation from God. She would often receive a supposed revelation, it wouldn't pan out how she claimed, and then would conveniently be given another revelation to correct the previous one.
Gdy często rzekomo otrzymywała dane objawienie i ono nie układało się później z tym, co ona sama twierdziła, wtedy przekonująco otrzymywała następne objawienie, po to by poprawić poprzednie.
Is God that bad of a communicator?
Czy Bóg jest tak złym komunikatorem?
Isn't he all-knowing?
Czy On nie jest wszechwiedzący?
Adventists, think about this.
Adwentyści, pomyślcie o tym.
If God chose to give further revelation outside of Scripture through this woman, did he not know how to effectively communicate to her what he wanted?
Jeżeli Bóg wybrał, by dawać dalsze objawienia poza Pismem, przez tą kobietę, czy On nie wie, jak efektywnie się z nią komunikować? Czy On nie znał tego, co chciał?
Why did he supposedly have to give more visions to later correct the errors of Ellen after the initial visions didn't exactly pan out?
Dlaczego miałby rzekomo dać więcej wizji po to, by poprawić błędy Ellen, potem gdy początkowe wizje właściwie się nie ułożyły?
It doesn't make any sense.
To nie ma żadnego sensu.
Once I realized that there's no separating Adventist theology from Ellen White, I couldn't remain part of a movement built on deceptions and lies.
Gdy zrozumiałem, że nie ma żadnego oddzielenia separacyjnego adwentystycznej teologii od Ellen White, nie mogłem pozostać częścią ruchu zbudowanego na oszustwach i kłamstwach. Powód drugi. Inny Jezus i inna Ewangelia. Więc nie mówię tego z radością.
So I do not say this with glee.
Jednakże Jezus adwentyzmu jest innym Jezusem niż historyczny, biblijny Chrystus.
However, the Jesus of Adventism is a different Jesus than the historic biblical Christ.
W Mateusza rozdziale 24 sam Jezus powiedział, że pojawi się wiele fałszywych Chrystusów i zwiodą wielu.
In Matthew 24, Jesus himself said that many false Christs would go out and deceive many. These false Christs, they cannot save you.
Ci fałszywi Chrystusowie nie mogą cię zbawić.
They aren't real.
Nie są prawdziwi.
Simply saying the name Jesus does not mean that you're talking about the biblical one.
Mówienie jedynie po prostu słowo Jezus nie znaczy, że mówisz o biblijnym.
In Spirit of Prophecy, Volume 1, Chapter 1, Ellen says that prior to the creation of the earth, Jesus was exalted to be made equal with the Father in authority and wisdom, meaning Jesus did not possess these divine attributes from eternity past.
W Duchu Proroctwa, tomie pierwszym, rozdziale pierwszym, stronie 17-23, Ellen mówi, że przed stworzeniem ziemi Jezus został wywyższony, by zostać uczyniony równym z Ojcem w autorytecie i mądrości, co znaczy, że Jezus nie posiadał tych boskich atrybutów od wcześniejszej wieczności.
They teach that God is three beings who could be described as a family or a team.
Oni uczą, że Bóg jest trzema osobami, które mogą zostać opisane jako rodzina lub zespół.
Ellen White used the term the heavenly trio and the three worthies of heaven.
Ellen White użyła terminu niebiańskie trio i trzech godnych nieba.
Unlike historic Christian Trinitarianism, where the Godhead is understood as three persons who share in one being or nature, the Adventist Church teaches that the Godhead is one in mission and purpose, not one in being and substance.
Nie tak jak historyczny chrześcijański trynitarianizm, gdzie bóstwo jest rozumiane jako trzy osoby dzielące jedną istotę lub naturę, Kościół Adwentystów naucza, że bóstwo jest jedno w misji i celu, nie jedno w istocie i substancji.
In other words, they teach classic tritheism, not Trinitarianism.
Innymi słowy, oni uczą klasycznego trójteizmu, nie trynitarianizmu. I to jest perfekcyjny przykład tego, jak oni używają chrześcijańskiego języka, ale mają inny słownik.
And this is a perfect example of how they use Christian language but have a different dictionary.
Oni wierzą, że mógł zgrzeszyć i że przy wcieleniu Jezus zaniechał pewnych boskich atrybutów i inne herezje, które chrześcijański Kościół już zaadresował wieki temu.
They believe he could have sinned and that upon incarnating, Jesus gave up certain divine attributes and various other heresies that the Christian church has already addressed Centuries ago. They don't believe atonement was completed at the cross, but actually continues in heaven currently in the work that they call the investigative judgment.
Nie wierzą, że odkupienie zostało dokonane na krzyżu, ale że w rzeczywistości tak naprawdę kontynuuje się obecnie w niebie, w pracy, którą nazywają sądem śledczym.
This requires a whole series of videos in and of itself, but simply put, it's a teaching that alters both the Godhead and the gospel.
To samo sobie wymaga wielu serii wideo. Ale wykładając to prosto, jest to nauczanie, które zmienia zarówno bóstwo, jak i Ewangelię.
So after studying scripture in context and what the Christian church has historically believed about Christ, I had to get honest about their Jesus and gospel.
Więc po zbadaniu pisma w kontekście i tego, co chrześcijański Kościół historycznie wierzył o Chrystusie, musiałem być szczery wobec ich Jezusa i Ewangelii.
This is a non-negotiable foundational issue, and it puts Adventism outside the bounds of Christianity.
To jest nienegocjacyjna, fundamentalna kwestia i wyrzuca adwentyzm poza granice chrześcijaństwa. Powód trzeci. Szabat dnia siódmego jest pieczęcią Bożą. Centralnym dla ich całego ruchu jest ich wierzenie, że szabat dnia siódmego jest pieczęcią Bożą i chodzenie do kościoła w niedzielę będzie znamieniem bestii.
Central to their entire movement is their belief that the seventh-day Sabbath is the seal of God and that going to church on Sunday will be the mark of the beast. Paul plainly says in Ephesians 1:13 that the seal of the Christian is the Holy Spirit, being born again, not the Sabbath.
Paweł powiedział jasno w Efezjan 1:13, że pieczęcią chrześcijanina jest Duch Święty, bycie narodzonym na nowo, nie szabat. Także myślałbyś, że jeżeli szabat dnia siódmego jest pieczęcią Boga, to Paweł nie powiedziałby, by nie osądzać żadnej osoby, która czyni różnicę między jednym dniem a drugim, ale by każdy pozostał przy swoim własnym zdaniu.
You'd also think that if the seventh-day Sabbath was the seal of God, Paul wouldn't have said to not judge one person who esteems one day over another, but to be convinced in their own minds. Why would he say such a thing if going to church on Saturday was the seal of God?
Dlaczego on mówi coś takiego, jeżeli chodzenie do kościoła w sobotę było pieczęcią Boga?
They believe that the United States government is going to link up with the Roman papacy and Protestantism to pass a Sunday worship mandate, and upon doing so, will be given license to hunt down Adventists who are going to have to die taking a stand for the seventh-day Sabbath.
Oni wierzą, że rząd Stanów Zjednoczonych połączy się z rzymskim papiestwem i protestantyzmem, by uchwalić nakaz wielbienia w niedzielę i czyniąc to, dadzą licencję na eliminowanie adwentystów, którzy będą musieli umrzeć za siedmiodniowy szabat.
I'm not joking or exaggerating.
Nie żartuję, ani nie przesadzam.
I wish I were. If you're not an Adventist, this probably sounds really bizarre, and it is, but having grown up in that world, it's actually really sad.
Jeżeli nie jesteś adwentystą, może to brzmieć dla ciebie naprawdę dziwnie. I jest, ale ja, który wyrosłem w tym świecie, dla mnie jest to tak naprawdę bardzo smutne.
There are many well-meaning people caught up in this cult who live in abject fear and anxiety because of this.
Jest wiele dobrze chcących ludzi, którzy są złapani w tym kulcie, którzy żyją z powodu tego w nędznym strachu i lęku.
I can't say whether or not they still do this, but when I was growing up in Adventist schools, we did end times drills, sort of like fire drills, only like way more insane, where you had to prepare for the Protestants to come in and kill us for the seventh-day Sabbath.
Nie mogę powiedzieć, czy oni wciąż to robią, ale gdy ja dorastałem w adwentystycznych szkołach, mieliśmy ćwiczenia czasów końca, tak jak ćwiczenia przy pożarze, ale o wiele bardziej obłąkane. Gdzie mieliście przygotować się na przychodzących protestantów, którzy mieli zabijać nas za siedmiodniowy szabat.
This is why theology matters.
To dlatego teologia ma znaczenie.
Bad theology hurts people.
Zła teologia krzywdzi ludzi.
I had to make a decision.
Musiałem podjąć decyzję i będę ufał temu, co mówi jasno Słowo Boże, że to Duch Święty jest pieczęcią chrześcijan.
Am I going to trust what God's word plainly says, that the Holy Spirit is the seal for the Christian, or was I going to go along with the SDA Church who claims that Ellen was given a revelation from God that contradicts the New Testament revelation?
Lub czy miałem pójść za kościołem adwentystów dnia siódmego, który twierdził, że Ellen otrzymywała objawienie od Boga, a które przeczą objawieniom Nowego Testamentu.
So you can really boil it down to one answer, really.
Więc możecie to tak naprawdę sprowadzić do tylko jednej odpowiedzi.
I left the Seventh-day Adventist Church because I became
Opuściłem Kościół Adwentystów dnia siódmego, ponieważ zostałem chrześcijaninem. Więc oto macie, ludzie, to są główne trzy powody, dla których ja opuściłem Kościół Adwentystów Dnia Siódmego.
So there you have it, folks. Those are the three main reasons why I left the Seventh-day Adventist Church.
Czy ty opuściłeś Kościół Adwentystów Dnia Siódmego?
Hey, did you leave the Adventist Church, or are you currently still an Adventist?
Lub czy wciąż jesteś w adwentyzmie?
If so, I'd love to hear from you.
Jeżeli tak, chciałbym cię wysłuchać, napisz komentarz.
Drop a comment in the comment section below.
Jak zawsze, jeżeli podoba ci się twórczość taka jak ta, zostaw ocenę pozytywną.
And as always, if you like content like this, don't forget to like, subscribe, ring the notification bell so you can be notified when content like this is uploaded.
Nie zapomnij, by subskrybować, byś mógł być powiadomiony, kiedy zawartość taka jak ta będzie opublikowana. Aż do następnego razu, niech Bóg błogosławi.
Until next time, God bless.